Cześć, z tej strony Nikro, a to jest gra Don't Starve. Kontynuujemy naszą przygodę, tym razem dziewczyną. Niestety chłopak umarł śmiercią tragiczną, drzewo go, meduza go zaatakowała. Co zrobimy w tym odcinku? W tym odcinku może spróbujemy poszukać kamienia, kamienia, kamienia. Tak, znowu idziemy na tą wredną wyspę, co znowu mnie załatwi. Znowu zaciuka mnie jakaś meduza. No ale okej, dobra. Już tam to minęło, było, minęło. Teraz gramy nią. Gdzie ten kamień był? Gdzieś tu blisko, pamiętam. W ogóle tu grób jest. Nie wiem, czy da się tą tabliczkę zniszczyć. Trzeba młot sobie skołować. Nie wiem, czy wypadnie z tego wtórny kamień. O, w ogóle. Jest kamyk. Chodź tutaj. O, gold w ogóle. Złotko, złotko przyszło. O, patrzcie, kolejny kamień. O, ale nam się poszczęściło. Ho, ho. No chodź tu, kamyczku. Dobra, okej, jest jeszcze jeden kamienia. Mamy teraz... Już nie pamiętam, gdzie był kamień w ogóle. Pamiętam tylko te dwa. A jest kamień może number 3? Jest? Nie ma? Jest, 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 jest. O Boże. W którą stronę jest teraz? A, teraz w tą idziemy. Tak sobie pobawiłem się ekranem, że nawet nie wiedziałem, o co chodzi. W ogóle nażaremy się. Ale są nie chcę zaczynać. Mam dość walk ze wszystkimi stworzeniami chodzącymi po tej ziemi. O, jest kamień. I znowu złotko. Wow, poszukiwacze złota. Juhu. Świetliki tu są w ogóle chyba. No, kamień, gdzie jesteś? Gdzie mi uciekłeś? Tak cię dorwę. Nie możesz się ukrywać. W ogóle wyglądamy pięknie w tym kapelusiku. On jest super. Wieśniok. No gdzie jest ten kamień? Jesteśmy poszukiwaczami złota. Szukamy kamienia. Zetniemy sobie drzewo, bo mogę.
Kobieta pracująca jestem. <gasps> Drzewo uschło, aż je zaatakuje. Haha, nic nie wyleciało. Masz, spadaj toporku. Zaraz się zepsujesz, to po co mi? Potrzebny jesteś, też zaraz się zepsujesz, ale ty jeszcze trochę dłużej potrzymasz. Tylko dwa uderzenia. Ale dłużej. Tamten miał 3. Wszystko się tu zmienia w ogóle. Jakieś duchy są, tu drzewa same się zmieniają. Czego tu nie było? Okej, musimy się nażreć. I? Kamyk! Patrzcie, kamyk! Ja nie planowałem tego kamienia, nie wiedziałem, że on tu jest. Nie no, jak ja kocham te animacje, tego niszczenia tego kamienia, to tak fajnie wygląda. I? Jeszcze jeden kamień, jeszcze jeden. No. Kamieni nie ma? Jest. Uuu. Dobra, idziemy stąd, mam dość przebywania w tym miejscu. Mam to, po co chciałem. Kamień, kamień. Aż zaciukam królika. W ogóle sobie weźmiemy włócznie. Po co ją stworzyliśmy? Haha, miącho, miącho, miącho. Jeszcze specjalnie wejdę tutaj i zabiję to. No, przeciwko. Ciebie też zabiję. Jestem złą kobietą. W ogóle jakieś dziwne dźwięki tutaj są. Nie wiem, czy je słyszycie. Ale strasznie dziwne dźwięki tu są. Idziemy do chaty. Jeszcze zeżremy to. Murówki se tu wsadzimy. I idziemy do obozu. Co sobie zrobić? Zrobić to? Tak myślałem, że zrobię to. O Boże, coś się w ogóle stało i skręcam w lewo. Okej, już się naprawiło. Mamy drzewno? Mamy drzewno. Widziałem, że się specjalnie to poszłem ścinać. Może dam całe drewno, jakie posiadałem.
W ogóle jest tu jakaś szyszka, przeszunia. Chodź tu. I będziemy mieli 6 drzewek. 6 drzewek. Do spalenia. I mi nie stać na pochodnie. Aż są zapożyczę. I se upiekę to. I nóżki pieczone będą na obiad. Żabie łódeczka. Sobie to też upiekę, bo mogę. Czemu by nie? I sobie zrobimy pochodnie. Będzie się jarać, jarać, jara się jara. Ale fajne, kolorowo jest. Pamiętajcie, nie dawajcie dziewczynkom zapałek, bo takie coś będzie. I zjedz sobie nóżkę, proszę bardzo. Tak, wiem, że ci smakowało. Sobie zrobimy to i se walniemy w drzewo, bo mogę. To se walnę. I sobie zbierzemy. Wungiel, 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 w ogóle szyszka wyleciała. Zwęglona szyszka, patrzcie, haha. Ale śmieszna. Zrobimy sobie. Ile jest potrzebne? 3 chyba, 3, 3, na pewno 3. 1, 2, 3. I mamy 4 kamienia. I gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, powiadasz? Tutaj jesteś. I sobie postawię ciebie tutaj. I co sobie możemy zrobić? Jakąś portrawkę sobie zrobimy. A może jednak nie zrobimy? Jednak nie zrobiliśmy. Czekaj. Odłożymy drewno. I sobie to wciśniemy. W ogóle już mnie nie stać. Nie stać już mnie na trawę. Mam tylko jedną sztukę. Lipnie. Toporek, toporek. Tasaczek. Juhu, dzionek minął, yeah, super. Co będziemy? A sobie pościnamy drzewna trochę. I sobie musimy oczywiście pozbierać tej trawy troszeczkę. Troszeczkę. W ogóle co ja zebrałem? Tak tyle razy kliknąłem, że nie wiem. Chyba szyszkę. Co ja zrobiłem z tą szyszką? Bo jej nie widzę. Nie wiem, co się tam stało. Zniknęła. Tylko sobie motylki możemy pozbierać. Motylki! Tylko musimy pójść na pająki, a ja nie lubię pająków, bo oni znowu zjedzą pająki.
Sobie pozbieramy saplingi, wszystko. Trawę. Dzisiaj będziemy szukać kamienia i zbierać roślinki, tak. O tym zawsze marzyłem. Będę zbieraczem trawy w przyszłości. I sobie zetniemy jeszcze drzewo, jeszcze będziemy drwalem. Ale fajnie, ona tak się buja z prawej na lewą nogę. Trawa. Zbierać zioło. A to wredny królika szuka mnie. Patrzcie. No to jaki się dzielny znalazł. Szukał mnie. Nie wybaczę mu tego. Niesadzoneczki, trawa. I można sobie zbudować trawogałąź. Patrzcie, trawogałąź. Zawsze o tym marzyłem. Sobie weźmiemy. O, w ogóle mamy 3 złota. Patrzcie, 3 złota na 4 skały, 3 złota. Jaki wynik? Jesteśmy dosłownie poszukiwaczem złota. Smacznego. W ogóle tego indyka da się zabić, czy się nie da? Indyk, indyk. O nie, nie zadziera nawet. Mam cię gdzieś. O, w ogóle to wyszłoby chyba 6, bo jak jest taka gulka, taki bałwan się robi. To ich 6 chyba wyjdzie. A nie chcę się z nimi walczyć. Ale tu jest w ogóle jagódek. Jagódkowy raj. <laughs> Trawa, trawa, trawa. W ogóle kwiatków tu dużo. Dopiero jest połowa dnia. Motylek sobie fruwa, może motylka zaciukamy, chyba się nie da w ten sposób. Kto by chciał zabić motyla? Jakiś idiota sobie będzie jeszcze toporem machał, żeby go zaciukać. Naprawdę trzeba być geniuszem, żeby tak polować na motylka. Mamy sobie 15 drzewienka. Sobie boróweczki wzięliśmy. Trawkę. Saplingi. Trawkę. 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 Marchewkę. Trawkę.
Trawkę. Sadzonkę. I boróweczki znowu. W ogóle to jesteśmy na drugim końcu wyspy. Ale się udaliśmy. Będziemy już wracać powoli, powoli. Niestety, trzeba wracać do domu. Sobie zrobimy marchewkową. Co wy na to? Marchewkowa będzie dzisiaj na kolację. Albo jutro na obiad. Na śniadanie. Będzie marchewkowa. Dobry pomysł. Zaczekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Tutaj zbieramy trawkę i idziemy do obozowiska. Jeszcze sobie królika ubijemy, bo mogę. Sadzonkę sobie weźmiemy. I kolejne sadzonki. Znaczy nie sadzonki, tylko gałązki. I trawkę zbierzemy. Zbieramy trawki. Zaraz zbliża się noc. O, w ogóle to już idziemy, bo jeszcze nie zdążymy. Jeszcze sobie tą marchewkę zbierzemy. Na marchewkową. Już omijamy wszystkie drzewa. No a spokojnie zdążymy, jeszcze sobie zbierzemy to. I to. I to. I doszliśmy tu. Sobie zagrzejemy. O nie, co ja zrobiłem? Co się w ogóle stało? Wsadzimy sobie tu mięso, borówkę i marchewki. Będzie pyszna marchewkowa z borówkami, z królikiem. Będę z niej, będzie smaczna zupa. Hihi. Pożywimy się w ogóle. Ona tak fajnie to je, tak sobie wkłada łapę do buzi. Lipnie, nie ma co budować. Trzeba by zebrać kupę znowu. Mam już dość tej kupy. W ogóle sobie wsadzimy tutaj jedno. Ja to daję. Mało. Tylko 15. Strasznie mało. Sobie zrobimy drugą skrzyneczkę, bo co, bo mogę. I znowu jesteśmy bez drewna. Co za chamstwo. Chamstwo w państwie. Robimy sobie ten młotek. Poświęcę te 30 punktów. I te 3 kamienie.
Bo aż mi się serce raduje na temat tych trzech kamieni. Nie wiem, co to daje. Chyba będę mógł na przykład rozdupczyć sobie to obozowisko. Nie wiem, czy dostanę z powrotem te kamienie, czy nie. Nie wiem, na czym to polega. Ho, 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 w ogóle nie mam co robić. Nie ma. Sobie zbierzemy, to sobie osadzimy. Sobie zetniemy. No. Został korzeń. La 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 la. No i nie ma co robić mimo. Pułapkę, po co tam pułapkę będziemy robić? Młotek by się przydało. Deconstructions. Dobra, zaraz będzie dzień. No. I to na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.